O, wszystkim udało się wykraść energię. 406 mamy. Wow! To tak, wezmę z jednego energię, z drugiego naukę. I wszyscy są agentami specjalnymi. Pięknie. Tutaj jednostka. No cóż. Ach. Nieznane małe wysepki. Tryb zmiany bazy, przechwycenie. Nie, nic tutaj nie zrobię. Tak, tutaj też nic nie widać. A właśnie, robotnicy. Kto tutaj był taki bezczynny? Robotnicy. Wiecie co? Zamiast to robić, chodźcie tu bliżej. Tak, to później, kiedy będziecie mogli. Więc tutaj jest nieciekawie. Tu nic się nie stanie. Tutaj jakoś tam czuwaj. No i tak się aktywujesz od razu. Wrogowie w pobliżu. Plus 10 leczenia. To jest coś. Mhm. Oho, odkryto zasobnik i to jak blisko naszego wroga. Znaczy, no, osoby, z którą mamy <laughs> przyjaźń. Tutaj przyjaźnie są krótkotrwałe. A Lodi zawsze może nam wrazić nóż w plecy. Konstruując przyszłość. Po wprowadzeniu nowego, automatycznego zakładu naprawczego wielu z naszych techników zostanie pozbawionych pracy. Powinniśmy wykorzystać ten nadmiar zasobów ludzkich. Nasze wojsko zawsze chętnie przygarnie kilku techników do pracy na liniach produkcyjnych. Z drugiej strony nasza sieć orbitalna wymaga optymalizacji. Musimy natychmiast poinformować techników o ich przydziale, żeby wiedzieli, gdzie mają się zgłosić jutro. Dobra. Ja z tym widzę trzy problemy. Pierwszy to jest problem w ogóle, ten, który mamy rozwiązać, czyli że technicy zostaną pozbawieni pracy. Drugi problem jest taki, że jak można optymalizować coś, czego się nie ma? Trzeci, wcale nie musimy natychmiast ich informować. Możemy im powiedzieć, że dajcie nam tydzień czy coś i tyle. No ale cóż. +1 do zasięgu satelitarnego dzięki zakładom naprawczym. No dobra, to nawet ma sens. Plus 5% do produkcji jednostek wojskowych.
Weźmiemy zasięg satelitarny. Im większa nasza sieć orbitalna, tym mniejszy staje się dla nas ten świat. Poinformujemy techników o twojej decyzji, by natychmiast rozpoczęli optymalizację. Super. Kogo ja tam odesłałem? Przez przypadek? Co to ma być? Jaka pębela?
Good to see you again.
What? Żądanie. Nie osiedlajcie się. Dyskusja.
That's so true.
A zobaczmy. Najpierw, jak w ogóle u nich sytuacja wygląda. Coś ja czuję, że niedługo zniszczą ich. Więc w ogóle nie musimy nic gadać, będziemy się tylko przyglądać. Tylko trzeba wyjść stąd. Żeby obcy nie atakowali nas. Żeby się zajęli nim. No dobra, chodź tu. O, mamy na co robić nalot. Gdzie tu jesteś w samolocie? Jesteś. I tak. Atak z dystansu. A, przy wszystkim jest tak trochę słabo. No dobra. <laughs> W sumie na razie tutaj stój. Zasobnik, zasobnik. Będzie nasz, będzie nasz. Oho, oho, coś tutaj się ruszyło. Przyszli się przywitać. No i... Nie. To zwiększyło. Autofabryka. Cześć. Aha, mamy lepsze w takim razie rzeczy do roboty. To ty tutaj sobie buduj farmę. Odrzutowiec. Proszę bardzo. Zostanie zniszczony? Pożarty przez wielkiego czerwia? Okej. No dobra. Fortyfikuj do wyzdrowienia w takim razie. No i tak. Uuu, jak szybko się rozwija teraz. Wow. Rozwój rolniczy. Nie, dawaj teraz w rozwój społeczny.
I nawet już teraz właśnie cnotę możemy wziąć. Przejpół mi zwrócił uwagę na to, że tutaj jeszcze są premie synergii z lewej strony. Nie tylko na górze. To już z całego tego bloku. Tego i tego. Tutaj jedna darmowa cnota za bodajże 7 punktów wydanych. Najlepiej mieć oczywiście tutaj synergię. Plus 10% do przyrostu wszystkiego. W każdym mieście. Wow. Medytacje wojenne. Jeden darmowy poziom doktryny. Może być. A czemu nie to? A, to przecież mamy. No. Weird. Zintegrowane rodzaje wojsk. A moment, czy tutaj nie było przypadkiem czegoś lukratywnego? Ja wchodzę tutaj w potęgę, a wcale nie walczę. No oprócz z nimi trochę. A może powinienem ich właśnie tak trochę poszarpać? +1 do produkcji i energii z każdego zasobu strategicznego. Wow! Też niezłe. Za każde ulepszenie, które posiada jednostka, mamy szybszą produkcję. Ja nie produkuję za bardzo. Brutalna skuteczność. Plus 50% do źródeł zasobów strategicznych. Wow! To też dobre. A tu? No, 15% budowy wojsk lądowych szybciej. Bezpieczeństwo publiczne. 25% do zdrowia. Jednego punktu za każdą jednostkę. Armia wyzwoleńcza. Automatyczne założenie placówki w tym samym miejscu po zniszczeniu placówki wroga. Te służby specjalne. Plus 40% do intrygi w tajnych operacjach. <laughs> Wspólne działania? O 3 większy zasięg orbitalny. Dzięki stacjom, z którymi handlujesz. Okej. Nie, to ja wolę już te rzeczy. Korpus saperów armii. Tak. <laughs> No. To czas to zdrowie. Ech, to przez to, że tu się dynamicznie rozwijam. Mogę to zablokować jakoś gdzieś. Na razie nie chcę. Ale w razie czego będzie można tak zrobić. 10 tur do narodzin nowego obywatela. Do takiej stacji to jeszcze miałoby to całkiem niezły sens. Zaraz, to jest plus 18 od badań? No tak. Jedynie 7.
To tu znacznie większy przyrost. Automatyczna gratyfikacja. Dzięki nowej autofabryce nasi ludzie nie będą już musieli zajmować się ręczną produkcją. Zajmą się zamiast tego szlachetniejszą pracą. Co jednak z samą autofabryką? Jej automatyczne systemy stworzą, co zechcemy, ale to my musimy zdecydować o jej przeznaczeniu. Jakiemu celowi będzie służyć? Konsumpcji czy handlowi? Eksport i handel! Plus jeden szlak handlowy z autofabryk. Wow! Konsumpcja zewnętrzna. Plus jeden do energii. Heh, jasne, tyle to ja wyhandluję. Ćwierć tury pewnie. Albo i nawet mniej. Eksportując towary produkowane przez autofabrykę, czerpiemy zyski z handlu, pomijając koszty robocizny przy produkcji. Dla naszych ludzi to idealne rozwiązanie. <laughs> Statek handlowy. Tutaj też możemy kupić jeden od razu. I tak zrobię. Proszę bardzo. Jest. Wy się nie ruszajcie. Wy możecie wejść gdzieś tu. Uuu. No tak, tutaj jest gniazdo obcych. To będzie bolało. Ty z kolei irytuje mnie to, co on zrobił. Zobaczmy na nasze straty. Ej, jedną rzecz mogę zrobić. Powykupować tutaj lądy. Jak najbardziej przy nim. <laughs> Nie spodoba to mu się. Kupić działkę. Za 3 dychy? No weźmy. Ale już tutaj nie mogę. Jak tą wezmę? I tą? Nadal. Na tym polu stoi wróg. O, tą działkę naprawdę opłacało się kupić. Od razu ktoś tam pracuje. Kto cię atakował? Uuu. Mam nadzieję, że nie ten. Okej. Następna tura. No zobaczmy, co teraz. Rozwija się to miasto. No, cip, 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 cip. Chodźcie tu. Jednostka została zabita. Uuu.
Giń, paskudo. 17 punktów życia. Tak chyba najlepiej jest zabijać te czerwie. Bo jak inaczej? Okej. Pogadajmy z nim.
Good to see you again.
Przede wszystkim umowa
That's so true.
otwartych granic? Nie do przyjęcia.
No can do. What's ours is yours. For a price.
Chyba żartujesz. Dobra. W takim razie nie osiedlajcie się w pobliżu naszych miast.
That's so true.
Neutralny jest już. Super.
I cannot <laughs> agree.
Ty. No i coś czuję w powietrzu wojnę. A to będzie bardzo łatwo zniszczyć tutaj. Zanim oni do nas przyjdą, to też trochę czasu to zajmie. Freeland na poziomie 8. Nie no, wygląda sensownie. Ich infrastruktura. Czy też dobrze się rozwijają? Dobra, nic nie róbcie. Tutaj z kolei, o, statek handlowy. To co? O? Pula śmierci? Czy jak? Co to ma być? Nie mam pojęcia. Dobra. Lecimy do Lekoe. Albo możemy też powysyłać trochę produkcji. Produkcja, kasa. Kasa nauka. Kasa nauka. Ta. Okej. Prawie zginie. Na szczęście prawie. No chyba, że się nie poszczęści. Zobaczmy. No i rzeczywiście dosyć długie te macki ma. 84 obrażeń. No, nie jest źle. Lepiej też nie. Zasobnik został przeszukany.
Dobiegła końca budowa jednostki, którą można umieścić na orbicie. Aby tego dokonać, wybierz ją i kliknij przycisk działania. Po wystrzeleniu będzie aż do deorbitacji wywierać wpływ na znajdujące się pod nią pola.
Czyli zasobnik został przeszukany i znajdujemy w nim prostego, w pełni sprawnego satelitę oraz dość paliwa rakietowego, by osiągnął on prędkość ucieczkową. Darmowa jednostka kolektora słonecznego może zostać wystrzelona z Tiangong. Kolektor słoneczny. Wow! No tak. <laughs> Kliknij przycisk odpalenia, pewnie duży czerwony. Mhm. No dobra. Kolektor. Uruchom orbitalny tryb jednostki. No i tak, gdzie umieścić? W sumie to nie mam pojęcia. Orbitalny kolektor. Pewnie jakoś przydałby się bronić, coś takiego. Wezmę tu. Aha. <laughs> Jest i satelita. Wow. Aha, cały czas to widzimy. <laughs> Pana azjatycka. Czasami czytam to partyzancka jednostka kolektora słonecznego. Dziwna sprawa. No i co, tyle na razie. A już będzie kolejny statek handlowy za chwilę. No i trzeba zniszczyć to coś. Oh, cześć. Uuu, ekspedycja. Oby nie zaatakował. <laughs> No i tak, co my tutaj mamy? Wilkożuka bardzo nadszarpniętego. Z niewiadomych przyczyn. Chodźmy tu. I tak, statek handlowy. To tym razem Tiangong i damy sporo produkcji i trochę żywności. A przez to, że damy sporo produkcji, to się zwiększy też przyrost kultury. 21. O 3 punkty. No przyjemnie. Ej, niech sobie walczą tutaj, nie ma problemu. Tu niewielka porażka. Słabo. Można by było tak raz nadszarpnąć, ale ja wolę przejść z tej strony, albo gdzieś zupełnie gdzie indziej. Powalczyć sobie. No bo w końcu dostajemy naukę za to. Mam nadzieję, że zniszczą tą placówkę.
Dobra, chcę się przyglądać temu. <laughs> Fortyfikuj do uzdrowienia. No i tak, tutaj robotników nam brak, <laughs> ewidentnie. Ale pewnie mogę sobie kupić po prostu. No, 200 wymagają. No dobra, dwie tury w takim razie pójdą na to. 24 tutaj mamy. W Tiangong 41 produkcji. A tu 28,9. <laughs> Okej. Nieźle. No i co? Aha, ty jeszcze możesz się ruszyć. Dobra. Jak tam walki? Ktoś walczy, ktoś nie walczy? Nikt nie walczy. Czyli wszyscy nie walczą. Piękny język polski.
Oto ja, wiecznie urodzony i nigdy martwy.
Cudownie! Ukończyliśmy komorę ektogenezy. O, jeszcze będziemy tutaj kopać. No, ja sobie tędy pójdę. Tu mogę stać, czekać. Został wykryty nasz agent w chrabości. Chrabrości. Whatever. Dobra, będą się ewentualnie jakoś tam próbować bronić przed nami. Weźmiemy od nich trochę nauki. Spróbujcie. A raczej ty, mój agencie specjalny. Ty... Zero trzeba ci odjąć. Recykler. Produkcja żywności. O tak, to wygląda dobrze. Jednostka bez rozkazów. Zobaczymy, jak wyglądają twoje tereny. No cóż, nic ciekawego. Pembela. 3 punkty ruchu? Nieźle. Jak? <laughs> O!
Le commerce fonctionne quand on comprend l'autre.
Ten układ wzmocnił nasze kolonie. Czy wzdowimy go? Otwarte granice. Mogą być. Przynajmniej przyjaźń jest nastawiona. Mamy szlaki handlowe. No to jest coś. Wiertara.
Fort Barka. Dostarcza 2 punkty energii i 2 punkty produkcji. No dobra. Tylko trzeba ustanowić szlak handlowy. Miasto ma siłę 14. Trudno będzie atakować miasto. Ale myślę nad zrobieniem tego. Dobra, trzeba przejść tędy najpierw. Całkiem nieźle defensywnie położone. Defensywnie przeciwko nam. Okej. <laughs> Tutaj i tak muszę atakować wielkiego czerwia. Z kolei tu tereny zielonego. Kto by się spodziewał? Tak daleko sięgają? Mhm. To co, jak mówicie, atakować? <laughs> Czy nie? No to jest pytanie, prawda? Dobra, na razie drapieżnica może stać sobie w miejscu, czekać. Wy w sumie też. Chodźcie z tej strony. Niet, tin. Robotnicy. Lećcie na automacie. To się źle skończy, lepiej nie. Dobra. Kanonierka? Lepiej coś, co będzie atakowało... To. Kanonierka zaatakuje. Ale ma siłę strzału 16. Może coś lepszego? Tutaj 18 czołg. Tak. Ruch 3. No to nieźle. Siła strzału 20, artyleria. Bierzemy artylerię. Chyba że 3 tury i 2 kanonierki. W tym samym czasie co jedną artylerię. Zasięg ataku 2. No, 2 kanonierki. Repulsator miazmowy. Jednostka orbitalna. Tak, usuwam miazmę. Być może trzeba będzie gdzieś tutaj zrobić. Tak czy siak kanonierka. To dwie. Tylko odkrywce, konwy handlowe i robotników mogę kupić. Przy czym... Gdzie tutaj? O, dwa szlaki handlowe i dwa użyte. Tu z kolei jeszcze po jednym mogę. I trzeba coś tutaj wziąć w takim razie. Aha, jeszcze tu kanonierkę mogę zrobić. No to pięknie. To tak, konwój. Nie ma za bardzo dokąd. Tutaj też zniknęło to, co było. Okej. Tutaj chyba działa. No nie wiem. Może i nie.
Dobra. Biorę w takim razie statek handlowy. Tak, i tutaj to samo. Tak, tak. Wow. Szyb geotermiczny. Świetnie wygląda. Okej. Lecimy do następnej tury. Uuu, co tu się dzieje? Nie aprobuję tego. O, ze wszystkimi sobie poradzi. To najlepsze. Dobra, co to było? Tutaj chodź. Mhm. To co, już możesz atakować. Tak. I pewnie nawet zlewelujesz przez to. No to lot. 51 obrażeń tylko. Tylko. Robotnicy się niech nie ruszają. Odrzutowiec. No, zaraz będzie level. Nawet już w następnej turze. Okej. Dobra. Gryź. Chodźcie tu. Jednak tutaj trzeba pomóc. No, znowu.